Obrzędy świąteczne w Polsce łączą w sobie elementy ludowości pozachrześcijańskiej z tradycjami związanymi z Kościołem chrześcijańskim. Święta wielkanocne to także jedne z najważniejszych wydarzeń w cyklu liturgicznym Kościoła. Wiara w zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa jest podstawą chrześcijaństwa. Święto Zmartwychwstania Pańskiego ma już dość dawną metrykę, obchodzi się je od drugiego wieku. W obecnym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Niedziela Palmowa przypadła dwudziestego ósmego marca. Od tego dnia obchodzimy tak zwany Wielki Tydzień. Z pierwszymi dniami Wielkiego Tygodnia wiązały się liczne wierzenia i przesądy. Z zachowanych informacji dotyczących Polski Środkowej wiemy, że w Wielki Poniedziałek wzbraniano się od sadzenia ziemniaków, ponieważ byłyby robaczywe. W Wielki Wtorek należało zasiać niewielką ilość grochu, żeby zapewnić obfitsze zbiory. Z kolei w Wielką Środę odbywała się w kościele tak zwana ciemna jutrznia, podczas której po kolei gasiło się świece na ołtarzu. Oznaczało to czas nadejścia żałobnych dni męki pańskiej. Wielki Czwartek. Odprawiana w Wielki Czwartek wieczorem msza święta Wieczerzy Pańskiej rozpoczynała obchody paschalnego Triduum Męki i Zmartwychwstania Pańskiego, które kończyły się nabożeństwem nieszporów w niedzielę wielkanocną. Istniał zwyczaj, że w Wielki Czwartek lub Piątek chodzono z pasyjką i używano kołatek. W Wielkim Tygodniu istniał w naszym regionie obrzęd święcenia ognia, który kultywuje się w niektórych parafiach do dzisiaj. Układało się wówczas drewno przed kościołem, ksiądz odmawiał modlitwę, a z kościoła wychodziła procesja. Następnie ksiądz podpalał drewno i poświęcał ogień. Wszyscy zgromadzeni modlili się. Na koniec wierni zabierali kawałki węgielków lub szczyptę popiołu do domu. Wierzono, że mają one moc odczyniania uroku i moc przywracania zdrowia. Zwyczaj palenia ogniem wieczorem i w nocy z Wielkiego Czwartku na Wielki Piątek znany jest w wielu polskich miejscowościach. Można się próbować doszukiwać jego korzeni w dawnych zadusznych wiosennych obrzędach słowiańskich związanych z kultem zmarłych. Wielki Piątek. W Wielki Piątek wszyscy szli do kościoła. To tydzień najgłębszej żałoby. Podobnie jak w dzisiejszych czasach z ołtarzy znikały obrusy, kwiaty i świece. Wizerunki Chrystusa zasłaniano kirem. Przeżywa się w tym dniu mękę i śmierć Chrystusa. Przed wojną tę żałobę przenoszono również do domów. Po powrocie z kościoła wszystkie dzieci klękały przed dużym obrazem. Rodzice siedzieli na krzesłach i głośno odmawiano pacierz, który kończył się słowami: O Jezu, pobłogosław nam i zapomnij wszystkie nasze grzechy. Po południu odsłaniano w kościołach groby Chrystusa. Zwyczaj ten opisywany był już w Polsce w siedemnastym wieku. Tradycja urządzania grobów jest żywa również w dzisiejszych czasach. Znany jest także obyczaj wystawiania straży grobowych. Zwyczaj budowania grobów przybył do Polski prawdopodobnie z Niemiec i Czech. Jednak Wielki Piątek był na wsi nie tylko dniem modlitwy, ale także dniem, w którym należało wykonać pewne prace w gospodarstwie.
Wierzono, że w ten dzień lub w Wielki Czwartek powinno się dokonywać zabiegu kastracji zwierząt gospodarskich. Unikano natomiast wykonywania praktyk leczniczych. Ponadto w Wielki Piątek należało wykąpać się w bieżącej wodzie o świcie. Do kąpieli należało iść boso i w tym czasie nie można było się oglądać za siebie, ani prowadzić rozmów. Miało to zagwarantować zdrowie i urodę. Nie wolno było też piec chleba, żeby nie zapiec deszczu. Wielka Sobota to dzień wyciszenia. Wierni przynoszą do kościoła pokarmy do poświęcenia. Przed drugą wojną były one dość różne, co wynikało z zamożności i miejsca zamieszkania. Na obszarze powiatu bełchatowskiego zaznaczały się subtelne różnice. Podstawowymi pokarmami oddawanymi do poświęcenia były chleb, najczęściej własnego wypieku, który święcono w całości, kiełbasa, którą obkładano chleb, jaja, pieprz, sól i ocet zabarwiony kroplą soku z buraków. Kiełbasa także była własnej roboty. Na Wielkanoc i Boże Narodzenie u każdego, kto trzymał świnię, obowiązkowo było świniobicie. Niektóre gospodynie wypiekały do święcenia babeczki drożdżowe. Czasem dodawano też coś z cukru, na przykład baranka. W bogatszych domach obok kiełbasy pojawiała się szynka lub boczek. Pokarmy święcono zwykle w koszyku, w tak zwanej opałce lub, jak w Grocholicach, na wielkich talerzach lub porcelanowych czy emaliowanych michach. Święcenie pokarmów odbywało się w Wielką Sobotę. Do miejscowości oddalonych od kościoła ksiądz był przywożony. Wszyscy mieszkańcy przynosili koszyki do jednego gospodarstwa. W niektórych miejscowościach, na przykład Parzno, Kluki, poświęcenie pokarmów oznaczało już zakończenie postu. W większości przypadków pokarmy niepostne jedzono jednak dopiero w niedzielę po rezurekcji. W Wielką Niedzielę pada, trzeci snopek gnije, a kiedy jasno, to w stodole ciasno. W pierwsze święto Wielkanocy nie wolno było wykonywać żadnych prac, nawet ścielić łóżek czy czyścić butów. Obowiązywał elegancki świąteczny strój. Kobieta należąca do asysty podczas procesji wielkanocnej miała specjalny czepek z tiulu, haftowany z przodu wzorem kwiatowym, wiązany na dużą kokardę, wełnianą zapaskę i białą bluzkę. Inne kobiety również zakładały eleganckie sukienki lub wełniane zapaski oraz chusty na głowę, które wiązano pod brodą. Zwykle strój zależał od statusu materialnego rodziny. Dziewczęta od dwunastego roku życia musiały zakładać czepki. Monika Tosiek z Marszywca w gminie Zelów wspomina, że młodsze dzieci śmiały się, że ona i siostra krowie kupy na głowę zakładają. Nosiło się czepki w trzech kolorach. Na rezurekcję obowiązywał biały, symbol skromności, niewinności i spokoju. Podczas postu granatowy, a na Wielkanoc czerwony. Ojciec pani Tosiek śpiewał: Czapeczka czerwona na głowie mi płonie, pokazuje ona, że mi gorze w dłonie, gorze serce pędzi w toń, a dziewczęta klaszczą w dłoń.
Niedziela Wielkanocna zaczynała się poranną mszą zwaną rezurekcją. Ponieważ do kościoła szło się pieszo, trzeba było wyjść już o godzinie piątej. Msza bowiem zaczynała się o szóstej. Po powrocie z kościoła w większości domów kończył się post, choć zdarzały się osoby poszczące jeszcze do poniedziałku. Na świąteczne śniadanie jedzono żurek, wędlinę, boczek, jajka ze święconki. W poszczególnych rodzinach z okolic Ostoi zamiast żurku przyrządzano jajecznicę na wędlinie ze święconki. Śniadanie spożywano w gronie rodzinnym. W niektórych wsiach po śniadaniu wszyscy mieszkańcy zbierali się w jednym domu i świętowali wspólnie. Na obiad spożywano kurę lub koguta, a na deser ciasto drożdżowe. Istniał też zwyczaj, że jeżeli chłopcu podobała się jakaś dziewczyna, a nie miał śmiałości do niej podejść, to w Wielkanoc mógł poprosić, żeby wyciągnęła rękę z jajkiem. Pokaż mi swoją pisankę, mówił chłopiec. Jeśli to zrobiła, chłopiec uderzał swoim jajkiem o jej jajko i je tłukł. Pozwalało to przełamać pierwsze lody, a jednocześnie było deklaracją sympatii i zainteresowania. Drugi dzień, czyli poniedziałek wielkanocny, to tak zwany lany poniedziałek, inaczej śmigus dyngus. Dyngowanie w dawnej Polsce oznaczało wykupywanie się lub branie okupu. Wyraz ten jest pochodzenia niemieckiego, gdzie dingen oznacza wykupywać. Dyngusami nazywano też wesołe kwesty świąteczne. Natomiast śmigus z niemieckiego schmechen oznacza bić. Oblewanie wodą można było tłumaczyć na różne sposoby. Mógł być to zabieg mający na celu sprowadzenie deszczu, który był niezwykle potrzebny w tym okresie. Według innych teorii poprzez lanie wodą oczyszczano się podczas ceremonii związanych z kultem zmarłych. Mówi się, że w dyngus trzeba było iść i obmyć półpoście. Wlany w poniedziałek to był wstyd, żeby nie być oblanym. Oblewali się wszyscy, niezależnie od wieku. Ludzie poważniejsi pukali rano do sąsiada, a gdy gospodarz otworzył drzwi, kropili go wodą z butelki i mówili: Chrystus zmartwychwstał. Większość jednak do polewania wykorzystywała wiadra, garnki lub drewniane dyngusówki. Im bliżej wieczora, tym za intensywniej się polewano. W drugi dzień świąt na każdym podwórku suszyła się pościel. Młodym pannom zależało na tym, aby ktoś je oblał wodą, ponieważ ta dziewczyna, która nie została polana wodą, nie miała uważania i mogła zostać starą panną, jak opowiadała Monika Tosiek. Obrzędowość wielkanocna charakteryzuje się niezwykłym bogactwem, a także wielkim zróżnicowaniem w zależności od omawianego regionu. Chcieliśmy w szczególności opowiedzieć o tym, co jest nam najbliższe, co działo się tutaj w naszej okolicy. Nie było to łatwe zadanie, ponieważ wiele przekazów nie zachowało się do dzisiaj, a wiele starszych osób, które pamiętały dawne obrzędy, już odeszło. Mamy jednak nadzieję, że choć częściowo udało nam się przybliżyć dawne tradycje wielkanocne, a także wyjaśnić te kultywowane do dziś, których znaczenie w wielu przypadkach dawno już się zatarło.
W imieniu Muzeum Regionalnego w Bełchatowie życzę wszystkim wesołych świąt i mokrego dyngusa.